Cześć, zapraszam Cię na mój kolejny vlog treningowy, czyli materiał jak trenuję. I w tym materiale porozmawiam również o progresywnym przeciążaniu w treningu sylwetkowym, także będzie tutaj dla Ciebie sporo wiedzy do wdrożenia w praktykę. No i na wstępie będę Ci również bardzo wdzięczny za zostawienie łapki w górę pod tym filmem, a także zasubskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz. No i nie przedłużając, lecimy z tematem.